Cześć, co to znaczy mieć wiarę tak maleńką jak ziarnko gorczycy? Tak maleńką? Ziarnko gorczycy takie malutkie, takie bez znaczenia, takie bez niczego, niezauważalne, ma wystarczyć do dokonania takich ogromnych dzieł jak przebaczanie 7 razy w ciągu dnia komuś, kto ciągle na nowo czyni nam krzywdę, a my mamy mu przebaczać, bo prosi nas o to przebaczenie. Wydaje się to niemożebne. Uczniowie zmierzeni z tym wyzwaniem mówią: nie, musimy najpierw mieć coś wielkiego, daj nam wiarę, potrzebujemy być silniejsi, mieć siłę do właśnie przebaczenia. A Jezus mówi im kompletnie coś innego. Jezus im mówi: nie, nie o to chodzi, żebyście wy najpierw, nie wiem, umacniali swój charakter, byli nie wiem jak wspaniali, jak wielcy, żeby umieć to zrobić, ale właśnie z tej ogromnej własnej małości, takiej maleńkiej jak ziarnko gorczycy, dostrzegli w sobie, że to jest takie maleńkie, taki zaczyn, taki coś niezauważalnego, coś, co może się otworzyć na Jego wspaniałą łaskę. I ta łaska jest w stanie dokonać nas rzeczy niemożebnych, rzeczy, które przerastają nas samych, jak właśnie przebaczenie. A ty co na ten temat myślisz? Podziel się ze mną w swoim komentarzu. Czekam, naprawdę. Cześć!